Głosu proszę panią profesor Józefę Hrynkiewicz z Prawa i Sprawiedliwości.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość mam zaszczyt przedstawić stanowisko klubu do ustawy o zmianie ustawy o cmentarzach i chowaniu zmarłych oraz innych ustaw. Przedmiot regulacji, które obejmuje ustawa, jest niezwykle skomplikowany ze względów prawnych, historycznych i moralnych. W ustawie usiłuje się rozwiązać problem, jak zadośćuczynić ofiarom zbrodni komunistycznych, bohaterom narodowym z lat czterdziestym piątym do pięćdziesiątego szóstego, bestialsko zamordowanym i wrzuconym do ukrywanych do dziś wielu dołów śmierci rozsianych po całej Polsce. Symbolem tych bestialskich zbrodni jest między innymi Łączka na warszawskich Powązkach. Żeby ukryć nigdy nieosądzone zbrodnie, ciała ofiar reżimu komunistycznego bezczeszczono, a miejsca ukrycia ich ciał użytkowano na inne cele, tak aby ofiary i ich rodziny nigdy nie doczekały się godnego pochówku swoich bliskich. Analiza licznych opinii sporządzonych do ustawy przez władze rządowe i samorządowe musi zdumiewać. Oto w stosunku do ofiar barbarzyńskiego bestialstwa, przestępstwa zbrodni, przestępstw komunistycznych z całą mocą i powagą usiłuje się zastosować cywilizowane przepisy prawa o cmentarzach. Nie bierze się przy tym pod uwagę, że zbrodnie wykonane na bohaterach nigdy nie zostały osądzone, a ciała ofiar zbezczeszczone. Dopuszczono się wielokrotnie przestępstw urzędniczych z pełną premedytacją, dokonując pochówków współczesnych od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku do czasów obecnych. Po to między innymi, aby ukryć dowody haniebnego mordu politycznego. W tej sprawie także w wolnej Polsce nie zmieniono prawa, nie podjęto odpowiednich działań, aby powstrzymać proceder niszczenia dowodów zbrodni. W przedłożonych opiniach do projektu ustawy, ustawy o, mm, rozważa się, czy i pod jakimi warunkami można uznać i ochronić dowody zbrodni komunistycznych, czy pochówki zamordowanych bohaterów są grobami wojennymi. Przeważa jednak opinii, w opiniach pogląd, że jednak nie są, bo przecież nie widnieją w katalogu grobów wojennych. A któż by miał taki katalog grobów wojennych sporządzić, wpisując do niego miejsca spoczynku zamordowanych bohaterów narodowych, gdy rządy należały do oprawców, gdy skrzętnie ukrywano o ukrycie zbrodni i zniszczenie dowodów. Ale i dziś także rozważa się poważnie w opiniach, że na przykład Łączka na Powązkach nie mieści się w definicji cmentarza wojennego. A przecież definicja jest także do zmiany. Od tragicznych dla Polski lat czterdziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku minęło sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat. Dorosły już wnuki i prawnuki pomordowanych. Czas zaciera ślady zbrodni.
W pamięci, która nie jest kultywowana, zacierają się ważne wydarzenia z tamtych lat. Odeszli do wieczności świadkowie zbrodni i wielu bliskich ofiar. Czas miał doprowadzić do tego, że zginie też pamięć o bohaterach, o tych, którzy złożyli na ołtarzu wolności ofiarę swojego często bardzo młodego życia. Po co odwlekano przez dwadzieścia pięć lat dopełnienie obowiązku oddania czci i godnego pochowania szczątków doczesnych bohaterów, wyrażenia wdzięczności za ich bohaterskie czyny? Czyżby oczekiwano, że pamięć o nich i ich czynach zawieje wszystko i zamiecie? Czy dlatego pan prezydent czekał blisko pięć lat, aby zgłosić projekt ustawy? Czy ma to, jak wiele innych obecnych inicjatyw pana prezydenta, charakter przyspieszenia wyborczego? To nie jest, Wysoki Sejmie, dobra ustawa, która w sposób kompleksowy rozwiązywałaby nabrzmiały i trudny problem zadośćuczynienia bohaterom przez zapewnienie im godnego pogrzebu i miejsca wiecznego spoczynku na cmentarzu wojennym. Wyrażamy obawy, że ustawa ta nie pomoże w rozwikłaniu trudnych i wciąż dla wielu rodzin bolesnych spraw. Wyrażamy poważne obawy, że jej zapisy nie ułatwią dotarcia do dowodów zbrodni, nie ułatwią prowadzenia badań. Mogą natomiast spowodować liczne odwołania do sądów i utrudnią prowadzenie badań. Ustawa stawia wysokie wymagania prokuratorom I P N, którzy występowali z wnios- będą występowali z wnioskiem o ekshumację. To nie ułatwi im zadania. Wymagania przedstawiane we wniosku, wymagania przedstawienia wielu danych, które mogą uprawdopodobnić miejsce ukrycia ciał pomordowanych, nie będzie łatwe, ponieważ z całkowitą premedytacją dowody były niszczone. Jednak mimo wielu zastrzeżeń i wad tej ustawy, Klub Prawa i Sprawiedliwości poprze projekt ustawy w nadziei, że dobra wola wszystkich władz i instytucji państwa będzie szukać wszelkich możliwości zadośćuczynienia ofiarom zbrodni komunistycznych i ich rodzinom, a także tym wszystkim Polakom, dla których pamięć bohaterów, wdzięczność pokoleń dla ich czynów jest moralnym i patriotycznym obowiązkiem. Zgłaszam także w imieniu klubu projekt poprawki do znowelizowanej ustawy, której sens sprowadza się do tego, aby po roku obowiązywania zastosowanych w ustawie rozwiązań złożyć Sejmowi R P sprawozdanie z jej wykonania. Wówczas będziemy mogli w pełni ocenić, czy wypełniła one deklarowane w uzasadnieniu zadania. Panie Marszałku, to jest poprawka.
Dziękuję bardzo.